Dzień dobry Państwu. 10 sierpnia 2022 roku nadjeżdża Audi A8, a za kierownicą Bartłomiej, nie Bartosz. Cześć Bartek, możemy na żywca od razu?
Pewnie. Witamy pana prezesa.
No to wow!
Pan prezes siada z przodu.
Uszanowanie.
Siemka, siemka.
Cyk, Bartłomiej Reszko, proszę Państwa, kojarzony przez Państwa na pewno z wideo z BMW E34. Jak się miewa BMW?
Bardzo dobrze, tylko widzisz, wtedy było paliwo tańsze, to szaleliśmy.
Ta.
A teraz kurczę drogie, to delikatny i powolny kruzik.
A Ty, Bartek, jeśli chodzi o te klasyki, to tak ogólnie wybierasz auta w kolorze zielona butelka, czy tak się po prostu trafia?
Zielony. Tak się trafia, biorę co jest.
Tak się trafia. Tutaj mamy Audi A8, to jest, nawet nie spojrzałem, przedlift czy polift?
Przedlift, tak, to jest prawie pierwszy rzut, bo 9,6 rok, także
Przedlift. Klasyka. Mhm. 9,6 rok. Jest już w Przysusze od jakiegoś czasu, od miesiąca myślę na pewno.
stare lampy. Myślę, że od roku.
Od roku. O, dzięki, widzisz, jestem na czasie jak cholera.
W Niemczech stała 12 lat, u mnie stoi rok.
Mhm.
Także to jest prawdziwy pomnik niemieckiej motoryzacji, on musi stać, nie jeździ.
<laughs> Oho, grubo lecimy od razu na samym początku, proszę Państwa, tutaj fura, jak widzę, w pełnym oryginale, nic tutaj się nie dzieje. Cudowna konfiguracja green on green, że tak powiem.
Tak, tak.
Zielony z zielonym, no uwielbiam takie rzeczy po prostu. Wiesz, co mnie, Bartek, od razu ujmuje tutaj w tym samochodzie. Jedziemy, ta droga nie jest za specjalnie równa. Tutaj nic nawet nie tyknie, nie piśnie, on jest zwarty, zbity, bardzo mi się to podoba.
No nie, tak.
Uwielbiam takie auto, no ale to jest Audi.
Wnętrze jest takie ciasne, jest ciasne, to fakt. W sensie ciasne, że nie brakuje miejsca, tylko jest zwarte naprawdę, tutaj nic nie skrzypi.
A że no zwarte. Tak.
Tym bardziej, że bardzo dużo elementów jest skórzanych.
Mhm.
Też taka fajna konfiguracja, bo ktoś sobie zażyczył po prostu skórzane boczki, skórzany tunel środkowy, skórzany jest też schowek.
Mhm. Aha, czyli...
No i tutaj te fotele też nie są zwykłe placki, tylko to są Recaro.
No widzisz, rzeczywiście. Mhm.
Jak wyjdziemy z nich, to sobie je potem pokażemy, że jest to prawdziwa skórka i są to fajne kubła, które fajnie trzymają na boki.
Tak. Wszystko pokażemy. Mhm.
Ktoś ewidentnie jak go konfigurował, to konfigurował go pod siebie, że chciał tym autem jeździć z przodu, nie z tyłu. Z tyłu nie ma żadnych rarytasów, poza wspomnianą skórą i tą kolorystyką po prostu wnętrza.
Zieloną, tak.
Tak, fajne te dywaniki.
Powiem Ci, że jara mnie to strasznie.
Tak, dywaniki są po prostu jak stół bilardowy. Ja tak nawet napisałem w ogłoszeniu, bo de facto auto w ogłoszeniu jest. I w sumie nawet ponowiłem to ogłoszenie parę dni temu.
Ale powiedz mi, bo pamiętam, że jak nagrywaliśmy E34, ono też miało iść na sprzedaż, a jednak zostało i już jest któryś rok w Przysusze.
Tak, no. <laughs>
Z tym Audi będzie podobnie, czy się zobaczy?
Tak. No, na razie nie chce ode mnie odejść i uśmierca swoich potencjalnych klientów.
Ceną, czy...
Nie wiem czym. Ludzie dzwonią, umawiają się, biorą adres i potem nie przyjeżdżają. Także coś dzieje się z nimi niedobrego, bo się nie odzywają nawet potem.
No życie, no.
Także
Może ona, wiesz, to Audi może jak Christine, jak Plymouth, nie?
wybiera sobie właścicieli, nie?
Ten dźwięk to oczywiście V8 4.2, prawda?
Dokładnie, tak.
Czterobiegowy automat, napęd quattro, cały czas stały na cztery koła.
To jest to.
Fajny filmik jest o podobnym aucie za czasów, kiedy one były dostępne nowe w Polsce, bodajże chyba takiego magazynu Motor, podsyłałem ci tam kiedyś.
No. A tak, tak jest.
Tak. Tam padają totalnie kosmiczne kwoty, że po prostu skórzana tapicerka wymagała ileś tam milionów dopłaty złotych i miliardy, tak, tak.
Tak, a sam samochód kosztował miliardy. Tak. No takie to były czasy. Bartek, może zjechalibyśmy gdzieś w jakieś miejsce ciche, może na Chrapską tam ten ostatni odcinek taki, tam nikt przeważnie nie przejeżdża.
Mhm. Nie ma sprawy, to jakoś tutaj zatoczymy koło i tak.
Tam gdzie są, no nie? A teraz będziemy mieli chwilę jeszcze, żeby pogadać o wnętrzu.
Klimatronik dwustrefowy. Tak jak mówię, no nie ma tutaj za wiele tego wyposażenia, ale fajnie, że w miarę wszystko działa.
Dwustrefowa oczywiście.
Są podwójne szyby, także jak je się zasunie, to jest w środku fajnie cicho. Jest zapinalne radio.
Bartek, powiem Ci tak szczerze, wejdę w słowo trochę a propos tego wyposażenia.
Mhm.
Jeśli jego nie ma dużo, to mniej problemów, nie?
To nawet lepiej.
W takim samochodzie, jak tutaj już elektronika grała.
Tak, no. Tym bardziej, że gdzieś praktycznie do wszystkiego musiałem zajrzeć. No, myślałem, że jest zabity szyberdach brudem i jakimś syfem i nie uratuje się go, a okazało się, że po prostu spalił się tylko silnik elektryczny, który jeszcze de facto udało się kupić za jakieś tam grosze używany.
Aha.
Podobnie jakieś tam podnośniki szyb jakoś po przekątnych też się zepsuły.
Mhm.
A to panel klimatronika też był uszkodzony. Także takich drobnych, drobnych usterek tutaj była masa. No i też było dużo ogarniania takiej typowo technicznych spraw, bo auto stało 12 lat, pomimo że ma nowe wahacze i nowe elementy zawieszenia założone w 2008 roku i one w ogóle nie są zużyte, to na przykład rozrząd ja bałem się, żeby on nie pękł, także musiał wpaść nowy i ciekawe, nie ma części już do tych aut.
Mhm. No jasne.
Nie ma części w serwisie, oni już zapomnieli w serwisie o tych autach w 16 chyba roku już usunęli go z bazy i tylko gdzieś tam w Classic Parts można coś dostać, ale niewiele.
Przecież to... A to w miarę świeże auto jest tak naprawdę, no. Mhm.
A w takich no, hurtowniach typowo motoryzacyjnych nie ma na przykład zestawów kompletnego rozrządu. Da się kupić to jeszcze na sztuki, ale na przykład nie ma już rolek napinających bodajże pasek.
Mhm.
I jak ktoś ma taką rolkę na Allegro, to wie, że ich nie ma i chce na przykład za samą rolkę 1400 zł. Tak, ale udało mi się kupić w Niemczech tą rolkę za 50 euro.
Takie rzeczy.
Jestem często, także pokonaliśmy falę, ogarnęliśmy temat.
No tak, ty w Niemczech to jesteś chyba co tydzień, tak z tego co widzę.
No nawet i częściej. Dzisiaj miałem jechać, ale Sprinter odmówił posłuszeństwa chwilowo, także zdarza się.
Czyli to się zdarza jednak.
No, przy przebiegu prawie 1 000 000 kilometrów to ma prawo.
Można mu wybaczyć, tak.
Tak, tak. No. Dobra, czyli jedziemy tutaj do końca.
Jedziemy na wprost, tak, tam się zatrzymamy może na Chrapskiej i mam nadzieję, że nikt tam nam nie będzie przeszkadzał.
Przeszkadza.
Tak.
Jaki mamy tutaj przebieg, Bartek, tego samochodu?
259 tysięcy jest to przebieg oryginalny.
No, czyli tak naprawdę to malutko.
Tak. Malutko, no jak stała 12 lat, to gdzieś tam tych kilometrów nie natrzaskała.
Mhm. A właściciel był jeden?
O nie, właścicieli było więcej. Już teraz nie pamiętam, bo w karcie pojazdu niemieckiej było tam wiadomo, ile tych właścicieli było, ale to już po prostu wszystko jedno. Ja to auto odkupiłem od człowieka, który miał pomoc drogową w Niemczech i też kupił go znowu od ludzi, u których to auto stało 12 lat, tak, także wziął to w rozliczeniu jakimś tam za coś i gdzieś tam ja w tej historii się pojawiłem i po prostu to auto zdobyłem.
Też stało, że...
Kupione bardzo, tak, kupione bardzo tanio, a co tanie, to wychodzi drogo.
Pozdrawiamy Marka. No, życie, niestety.
<laughs> Tak to jest, tak to jest, ale coś tam cieszy.
Nie ma lekko.
Coś tam cieszy, tym bardziej, że no nie ma takiej drugiej, żeby była identyczna chociażby czy w Niemczech, czy to w Polsce, w takiej konfiguracji, w takiej kolorystyce.
Wiesz co, ja nawet nie wiem, czy widziałem kiedykolwiek, nie wiedziałem, że w ogóle one zielone w środku występowały, te Audi.
No to jest mega dziwny temat.
No. No teraz już nie ma takiego luksusu, żeby sobie zielone założyć, nie?
Bo tak jak z tymi Recaro czy coś tam. No chyba nie.
Nie ma. I jeszcze jak mówisz właśnie, Recaro.
Prawdziwe Recaro.
No. Tak w ogóle to ja tu siedzę, a spodziewam się, że można jeszcze się opuścić niżej, nie? Czy nie?
No musisz tam sobie pokmerać, no chyba to już jest maks do dołu.
Nie, już chyba siedzę nisko, ale powiem Ci, że to jest moja pozycja.
No tak, taka na żabkę.
Tak mi się bardzo podoba. No, tak.
<laughs>
<laughs>
Jedziemy tam w te, że tak powiem tak, bezdroże.
Mhm. Tak, bo tam zatrzymamy się gdzieś w cieniu i może nikt nam tam nie będzie przeszkadzał.
Okej.
Pokażemy go z zewnątrz.
Tutaj już można bez pasa.
Tu można bez.
Tak.
I co, nie pika? To jeszcze nie był taki opiekuńczy samochód w tamtych latach?
Nie, tutaj to wiesz, to jeszcze było auto dla prawdziwych mężczyzn.
Tak.
Pasy były niepotrzebne, tak.
Umieramy jak mężczyźni, tak.
Poduszka też nie działa w razie co, bo nie działa tutaj, bo gdzieś napinacz się rozpiął. Wtyczka od napinacza akurat, od pasa kierowcy, także.
Aha, okej. Bartek, jak mogę Cię prosić, tak, wysiądę sobie, zrób proszę Cię tam nawrotkę, podjedź mi, dobra, będę miał go od razu z zewnątrz, bo planuję, żeby to był film jednoujęciowy.
Tutaj można, tak. Mhm. Mhm. No spróbujemy.
Nie będę się w ogóle rozłączał, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej. Okej.
Czekaj, czekaj.
A widzisz, i spadła linka. I tu jest kolejny mankament, tak. To poczekaj, opuścimy sobie tak.
Zaraz sobie tutaj z tym damy radę, o, cyku, cyk.
No to jest stare auto, widzisz, takich mankamentów
Bartek.
nie ma czym się łamać. Da się żyć.
<laughs> Życie. Mnie już nic nie zdziwi w tych starych grotach.
Bartek sobie spokojnie nawraca. Oczywiście jesteśmy na tym ostatnim, oryginalnym, prawdziwym kawałku ulicy Dębińskich, który pewnie zaraz stanie się znowu wybrukowaną ulicą z domami po jednej i po drugiej stronie. No życie, co zrobić? Dlatego tym bardziej lubię utrwalać ten kawałek. Potęga. Potęga. Kurzu żeś pan narobił w ogóle z przodu, z tyłu.
Nie ma 8 turbin, także można od razu gasić, nie ma co studzić.
Tak, nie ma 8 turbin. Te 8 turbin to tak, to już niedługo może być standard, kto wie. Zobaczymy. Bartek, obejrzyjmy ją z zewnątrz. Mówiłeś, że który to jest rocznik?
9,6. 9,6.
9,6. Proszę Państwa, 96 rok. Nie wiem, co się wtedy działo, ale no to na pewno
Płaciło się milionami za wszystko.
inne czasy niż teraz.
Teraz za parę tysięcy można mieć limuzynę.
Proszę Państwa, w 96 roku taki samochód to był po prostu, kurde, kosmos.
No, tak jak w tym programie Motor właśnie. Oni to pokazywali jako ciekawostkę, ale totalnie niedostępne auto dla niby wtedy normalnych ludzi.
No. Tak. No.
To tylko było w ramach ciekawostki, jakie systemy, jakie osiągi i tak dalej, że to po prostu było coś niebywałego w tamtych czasach.
Mm. Ja mówiłem, że nic nie będzie jechało, nie?
O kurczę, a jedzie.
<laughs> No cóż, akurat nam się trafiło, że przejeżdża Lublin, więc cały czas zostajemy w temacie klasycznej motoryzacji.
Piękny, słuchaj, zastawiłam was.
<laughs> No wasz też! <laughs> Ten wydech to żeś pan jakoś odetkał?
No troszeczkę tak, bo zgnił środkowy tłumnik i nie było sensu go szukać. Po co zakładać?
No takie ma bardzo rasowe przypierdy, no.
Tak, to od razu wpadły zwykłe, proste straight pipe <laughs> i jest po prostu troszeczkę głośniej. No i też wpadły jakieś takie końcówki wydechu nierdzewne, cięte w kiełbachę.
No właśnie. Tak, ale bardzo no, pasują moim zdaniem, no.
No.
Auto jest aluminiowe, to i należy mu się nierdzewny wydech.
A właśnie, Bartek, bo zacznijmy od tego, że to jest samochód w pełni aluminiowy, Audi Space Frame i tak dalej.
Tak, tak, tutaj jest taki fajny,
Tu jest gdzieś taka naklejka, nawet pamiętam.
jest taki emblemacik fajny. ASF, można czuć się bezpiecznie, że auto nie zardzewieje nigdy.
Tak. Mhm. Nie zardzewieje, no może się tam coś tam się utlenia jakoś to aluminium, ale...
Nie jest biodegradowalne. Utleniało się, tak, było parę utlenień tego aluminium, tak samo jak i tutaj widzimy na słupku akurat, ale no to było też na lakierze, tak.
Mhm. Ale halo, halo.
Ma prawo, ma prawo, ale o fajnie, podwójna szybka, tutaj ją widać, jak się ją domknie, jest naprawdę w środku super cichutko.
9,6 rok, no to się zdarza, oczywiście. Mhm.
I one są takie wszystkie jakby fotochromatyczne, że są takie niebieskawe.
Tak się to prezentuje.
Czy to tylna, czy przednia, czy boczne, to one fajnie odbijają światło, że niewiele widać, co tam się dzieje w środku. Z zewnątrz, no to cóż, felgi chyba są od nowszego modelu, bo wątpię, że w 9.6 roku takie były. Znaczy to są od A8 D2, tylko chyba poliftowej.
Ale w ogóle bym nie powiedział. Wszystko tutaj pasuje, tak, jak najbardziej.
No nie, pasują, pasują. Spójne są z tymi chromami.
Wszystko jest ok. Bartek, wróćmy do szyb. Chodź na chwilę. Czy ty wiesz, po co to jest?
Nie mam pojęcia. Nie wiem.
Bo ja właśnie też i może widzowie nam zaraz odpowiedzą.
To może jest jakieś odpowietrzenie czy coś? No nie wiem. Aż taki mądry nie jestem.
Chociaż patrz, tu jest jakby jakaś prowadnica i to może jest tutaj zakotwiczenie właśnie w tej rynnie.
Tak, no i coś tu może się...
Kto wie. Otwieramy drzwi tylne, proszę Państwa. To w ogóle zacznijmy od tego, że ta klamka tu nigdzie nie lata, nic nie skrzypi. Wszystko wygląda świetnie. Wiesz, co mi się zawsze z tym Audi kojarzy? Przytulność wnętrza. Po prostu tu się wsiada, zobaczcie Państwo, tu jest materiał, tu jest materiał, tu wygłuszenie.
Tak, tak. Plusz jakiś, tak.
No Jezus Maria, to jest po prostu cudowne.
Te dywaniki są tak grube, jak po prostu schab na święta.
Tak. Jak schab na święta. <laughs> Okej.
Podsufitka nie wisi, pomimo że jest oryginalna.
A no właśnie.
No i ten fajny zielony środek. Tutaj też widać gdzieś ten napis Recaro na fotelach, tylko musielibyśmy sobie jakoś to podświetlić, bo tutaj jest.
Czyli nie dość, że zielone, to jeszcze Recaro, no.
O, tutaj jest tak, że to Recaro.
A, tutaj na tym plastiku jest, faktycznie, no.
Tak, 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 tak.
Jest, jest. Ale zobaczcie Państwo, te dywaniki, one też są zielone. Tu wszystko jest zielone. Bardzo mi się to podoba. Teraz jeszcze rzut oka na deskę.
Pozytywne auto.
Bartek, przeszedł mi taki głupi pomysł przez głowę. Powiedz, jak jest wyceniane takie auto teraz, obecnie?
Ja chcę za nie dwie dyszki i tak, tak.
20 tysięcy za ten samochód? Chodź, piszemy.
Gdzie po kolei jest, wiesz, nowy rozrząd, nowe wszystkie oleje, płyny, nowe obie chłodnice wody, klimy, nowe opony, nowy wydech, wszystko po kolei jest ogarnięte.
Wsiadaj. No. No ale gazu nie ma. To musisz 5 opuścić.
No nie ma gazu i właśnie ktoś jak dzwoni i się pyta, ile to auto pali, to wiem, że od razu go nie kupi.
Wiem.
To nie ma szans, to się nie uda.
To musi być ktoś, kto szuka dobrego egzemplarza takiego Audi.
Tak. Chociaż jak ktoś by myślał o gazie, to się da. To jest jeden temat. A drugi, że tu w bagażniku, jak ją kupiłem, nie było koła zapasowego, a że nie jeżdżę daleko, to nie wkładałem i jest tutaj miejsce do popisu, żeby wsadzić jakąś butlę z gazem.
A jak tu jest w ogóle czysto, panie kochany, jedyny drogi.
No, fura jest po praniu, tak.
Łohoho,
Mamy oryginalny haczyk Westfalii na kluczyk.
Ale jajca.
Mamy lewarek i klucz do zmiany koła, którego nie ma.
Mhm.
I teraz rarytasy. 9,6 rok, a fura miała już wtedy fabryczny GPS.
GPS, proszę bardzo.
Mhm.
No.
No i tak jak mówiliśmy, że te szyby, no one są fotochromatyczne takie.
Tak, teraz widzę to, rzeczywiście.
Już tam niebieściutkie, tutaj jeszcze jakieś rarytasy są w boczku.
Mhm. Mają ten odcień.
Jest nawigacja Audi i jest zmieniarka Audi. Pomimo że radio na kasety, to można było już płytę sobie w 96 roku posłuchać.
Jak człowiek. No.
Dokładnie.
A wtedy jeszcze kaseta to była na porządku dziennym i nikt w ogóle o płycie to hu, hu, hu.
Co tu jeszcze można pokazać, no? Prawdziwe drewno, bo jak ściągałem boczki, to gdzieś miałem okazję zobaczyć je od drugiej strony. I znowu będę.
W sensie fornier pewnie, tak?
Tak.
Czy...
Będę musiał jeszcze raz zdjąć ten boczek, to znowu się poprzyglądam, bo akurat pod nim są śrubki. <laughs> Tutaj te fotele.
No.
No pełna elektryka. Z ciekawostek, elektrycznie regulowana wysokość pasa.
Mhm, pokaż.
Tak, jedziemy do góry, jedziemy w dół.
No faktycznie.
Zagłówek, jedziemy do dołu, jedziemy do góry.
Ale czad.
Tutaj też pełna elektryka, grzanie i tak dalej, to wszystko działa.
Ja to już powiem Ci, nawet odkryłem, że tu jest lędźwiowe podparcie też regulowane elektrycznie.
Tutaj tak, to też działa, wszystko pompowane, to sobie można wysunąć, naprawdę tutaj zasiąść wygodnie.
Czadowo, czadowo, naprawdę. I tu jeszcze nie ma tych wszystkich niepotrzebnych, Bartek, różnych systemów, nie wiadomo od czego, start-stopów, kurwa, ten lane assistów i tak dalej.
Tak. Tak, otworzymy maskę, to jeszcze pokażemy silnik, że to jest i tutaj też ciekawostka, te plastiki, to wszystko.
No właśnie.
Ja tu nic nie robiłem, no tam faktycznie od strony kierowcy może gdzieś tam coś jest delikatnie porysowane, ale tu to naprawdę jakby ktoś tylko jeździł tym autem sam osobiście, nie woził nikogo, ani nie był wożony przez nikogo.
Cudnie wygląda. No.
Przedlift, dzielone jeszcze lampy niezespolone, ciekawostka, kierunki rozpadają się same i właśnie ten był klejony gdzieś tam kiedyś i tak to wygląda.
Ho, nawet nie wiedziałem, no.
A ten prawy dokupiłem, bo nie, jak kupiłem auto, to już nie było tej szybki. I co ciekawostka, kierunek na przykład potrafi kosztować 2000 zł do tego samochodu.
Mhm. Poważnie?
Nowy, tak. Używka jak się trafi gdzieś za parę stów, to jest naprawdę mega rarytas i trzeba zamykać oczy, w jakim ona stanie by nie była, to trzeba ją brać.
Kumam.
Elektrycznie latana kierownica, tempomat, tutaj mamy pamięć tych wszystkich ustawień, czyli foteli i tak dalej, i tak dalej. I to już wszystko w tamtych latach właśnie fajne, że było dostępne.
Mhm. Bartek, pozwolę sobie, oczywiście wcześniej trzepiąc japonki.
Śmiało, śmiało. Nie, to jest tylko auto za drobne.
Bardzo mi się podoba pozycja w tym samochodzie. Po prostu rewelacja. Jeszcze niżej, zaraz zobaczymy. Nie, już jesteśmy chyba najniżej.
O, już naprawiłem, spokojnie. No tu ewentualnie coś jest tam. Tak jak mówiłeś, nie? Tylko tutaj kawałeczek tego plastiku jest wydziubany, ale to jest tylko ten kawałeczek, a reszta jest naprawdę super zachowana.
Tak, tam jest. Nie trzeba było szyć foteli, kierownica też naprawdę fajnie wygląda, nie jest wyślizgana, nie jest wytarta.
A tu, proszę Państwa, coś, co jest dumą tego samochodu i oni się wcale nie kryli, wręcz się chwalili tym, że to jest V8 4,2 litra. Bez turbo.
Wolno ssak, bez nastawników, bo to przedlift, bardzo poszukiwany, zwykłe, proste, 299 koni nawet, nie 300.
No.
W S8 ono miało chyba 340 czy jakoś tak, ale nie ma tutaj naprawdę żadnej elektroniki. No i cóż tu dużo gadać.
Całe szczęście.
Wentylator na wiskozie, dlatego jak tutaj dałem w piec troszeczkę, to się zrobiło małe tornado.
Mhm. Tak, rzeczywiście.
Nowe chłodnice, klimy wody. No to ugryzł ich czas po prostu. Cóż tu dużo gadać.
Bartek, 20 tysięcy za taki samochód to jest po prostu
Trochę jest biedna, bo kurczę nie ma ksenona. No, ubolewam nad tym, że jest na soczewkach.
źle? Ja bym się chyba cieszył.
Jest na soczewkach, a po prostu ksenonu brak. No ale to... No tak akurat ktoś skonfigurował to auto.
Wiesz, wtedy Xenon, może rzeczywiście to był niepotrzebnie duży wydatek, ktoś może odpuścił, nie?
Może tak, myślał, że wolał sobie wziąć 4.2 zamiast 3.7.
A no właśnie, 3.7 też były, no. I tu były te diesle jeszcze różne, pamiętam.
2,5, tak.
3.3 chyba coś takiego było w Polifcie, no.
3.3 to w poliście, no.
No dobra, to co, zamykamy machę.
Chyba tak. Chyba wiemy już wszystko.
Chyba wiemy już wszystko. Wsiadamy.
I uciekamy.
Ostatnia prosta.
Tak, bo wieczór, także...
Chodź pan, no. Syk. Ajajaj. Pasy moje?
Nie, coś od nas chce. Bremslicht, to które światło stopu, a to klocki niby zużyte. No ona ma dużą listę wymagań.
Ale on tak sobie głupieje, czy...
Nie, no gdzieś na pewno kabelek się po prostu urwał od czujnika zużycia klocków.
Mhm.
A światła stopu, no to dopóki się nie naciśnie tego stopu, to ona nie jest w stanie sprawdzić rezystancji obwodu i nie wie, czy żarówka jest spalona, dopóki nie zaświeci się ta żarówka, także to takie chwilowe akurat.
Okej. Mhm.
Ale o czujnik temperatury sobie głupieje, pokazuje, że mamy plus 15, no wydaje mi się, że jest trochę cieplej.
No jakby jest cieplej, no.
Jest cieplej, jest cieplej.
Mm.
Grzane fotele, jakieś tutaj drobne guziczki od przeciwmgielnych.
Ale oryginalnie to jest rynek niemiecki.
Tak.
Tam była sprzedana i tam była konfigurowana.
Tak. Tylko z Niemiec, u mnie auto. Znikąd indziej.
Dobrze.
Jednego podłokietnika nam tutaj brakuje, troszeczkę ubolewam.
A, ktoś się pewnie wsparł za mocno i...
Tak, one w przedlifcie bardzo często się psuły, bo właśnie były takie bardzo delikatne.
Mhm.
W polifcie już był troszeczkę poprawiony. Ludzie zakładają z polifta, ale to jest według mnie...
Ciekawe czy... No.
Nie pasuje, nie przystoi, no.
Nie za bardzo. Zastanawiam się, Bartek, czy ta skóra jest tak fabrycznie wyszła, taka trochę jakby z przebarwieniami, z przejaśnieniami, czy ona się taka zrobiła?
Ona się zrobiła taka z czasem, no.
Tak czy siak bardzo mi się to podoba. Dodaję jej to, myślę.
Tak, nie brnę w to, żeby to bardziej czyścić, czy to malować, czy coś z tym robić, tylko po prostu...
No. Ale to mi się bardzo podoba akurat.
Miła. Nic nie mówisz, że pasa nie mam. Ani świateł. Jedziemy.
I wszystko już mamy. Cyku, cyk.
I kickdown.
Dobrze, że pamiętamy. I ogień!
Fajnie jeździ.
Super.
Jak na auto z tamtych lat to naprawdę jest...
No.
Ma coś w sobie.
Bartek, 20 tysięcy za taki samochód to po prostu aż ciężko uwierzyć, naprawdę.
I jeszcze sporo taniej sprzedałem, miałem fajnego 124 Mercedesa, ale nie doczekał się nagrania.
Wiem, pamiętam go gdzieś tam, jak zdejmowałeś z lawety, pamiętam go.
Trafił do Jędrzejowa, także niedaleko może...
O, w Jędrzejowie się urodziłem, panie, akurat, no.
O, widzisz, no, to może nawet się znacie i gdzieś tam jeszcze się to auto uda nam spotkać.
Kto wie.
Pan był bardzo zadowolony.
Kto wie.
Miał nową E-klasę, a kupił sobie 124, bo zawsze o takiej marzył. I teraz mając tak nawet pieniądze na nowe auto, to nie kupisz starego auta, takiego jak się tam marzyło komuś kiedyś, tylko no niestety to już są takie tematy, gdzie to trzeba wyszukać, znaleźć, gdzieś musi się trafić po prostu.
A patrz. Mhm. No życie. Takie czasy się zrobiły.
Po to auto nie pójdzie się do salonu i po prostu nie poprosi się takiego drugiego.
No właśnie, a jeszcze wyszukać dobry egzemplarz, to już w ogóle. To co, jedno ujęciowe, czy kończymy i kleimy wideo?
Nie wiem. To już ty przejrzysz sobie na spokojnie.
Poczekaj, coś jeszcze musimy tutaj dodać na temat tego egzemplarza, Bartek, czy nie? No oprócz tego, że jest ta konkurencja oczywiście, eski, siódemki, według Ciebie z tej trójki co najlepsze?
Zupełnie inne auto. Zupełnie inne auto.
No tak.
Nie ciężko jest porównać te auta jedno do drugiego. SK, W140, tak, z tamtych czasów to zupełnie inne auto.
Najlepiej mieć trzy wszystkie. No.
Niby ten sam segment, ale w ogóle tymi autami, wszystkimi z nich jeździłem, żeby też mieć jasność.
Mhm.
I siódemką, V8 też jeździłem 38 i nijak się jedno ma do drugiego.
Wiadomo.
To jest, jeszcze ono ma niższe troszeczkę zawieszenie jak fabrycznie i ono inaczej w ogóle najsprytniej się prowadzi z tych wszystkich moim zdaniem. Siódemka no też może z V8 ma jakąś tam lekkość w sobie w prowadzeniu, ale W140 już typowo nie. Tam już jest typowo po prostu taki kanapowiec do robienia długich dystansów autostradą.
No.
No a tutaj to jednak jak ktoś chce pobawić się tym quattro i gdzieś tam pośmigać po zakrętach czy w zimę, no to to auto jeszcze jest takie precyzyjne i zwarte i takie fajne, szybko reagujące na to wszystko. Na przykład moje 34 z Tam jest dziwna jakaś taka przekładnia kierowniczka, że to jest na czterech końcówkach drążków. To jest też takie auto już mniej precyzyjne w prowadzeniu, jak na przykład to.
Mhm.
I to pomimo, że jest limuzyną, ale dlatego, że jest w pełni aluminiowe, no to nie jest jakieś tam bardzo ciężkie i naprawdę fajnie, lekko się prowadzi. To też jest plus.
A jakościowo myślę, że można by uznać, że one są na podobnym poziomie. Są zarąbiste jakościowo te samochody.
Tak, no. To jeszcze były materiały, naprawdę.
Teraz już takich nie ma.
Tutaj jak cokolwiek na ten boczek się zdejmie, to czuć, że to jest boczek, a nie jakiś kawał plastiku, nie?
No. Tak. Tu nawet zobaczcie, nie ma co sprawdzać, czy to jest miękki plastik, czy twardy, chociaż i tak jest miękki pod spodem, ale tu jest skóra, proszę Państwa, no.
Tu jest skóra, tak. Tu jest skóra, no.
I to spodziewam się, że prawdziwa.
Tak, i to też właśnie nie było w każdej A8, tylko tutaj akurat tą ktoś sobie tak skonfigurował.
Mhm.
Przeważnie tunel środkowy, boczki i na przykład schowek były plastikowe w nich, a tutaj te elementy są szyte skórą. I akurat jeszcze w takiej kolorystyce z tym drewnem. No fajne to wszystko. Wiadomo, zawsze coś się znajdzie, można było przepolerować te dekory, przepolerować ją w ogóle z zewnątrz, bo ona...
Nie, ale to się nie kończy, tu by można było non-stop coś robić w takim samochodzie, wiadomo, no.
Tak, to cały czas można coś robić i dlatego jak ktoś patrzy na takie drobne mankamenty, to już nie jest auto do jazdy na co dzień, moim zdaniem.
Gdzie tam?
To już naprawdę warto zachować w takim stanie, w jakim się zachowało do tej pory i
No, na co dzień może gdzieś tam u nas tutaj, ale gdzieś jechać tym w trasę, no już nie.
tak, przy ładnej pogodzie i tak dalej. Szkoda troszeczkę.
Nie chodzi o to tak, żeby tutaj naklepać kilometrów, nie?
Tak, tak.
Wiadomo.
Szkoda by było. Tym bardziej, że jest dwójka w przebiegu jeszcze, a nie jakieś 300, 400 czy miliony.
A nie tak, no. Bartek, bardzo Ci dziękuję za prezentację.
Ja również, ja również.
No nie chcę krakać, no liczę, że ten samochód może zostanie w Przysusze i będzie cieszył oko, bo chyba to jest jedyna póki co A8.
Miałbym nadzieję, tak, ale dla mnie to jest za dużo.
No Ty masz fur, tak.
Ja tego mam wszystkiego dużo i nie mam gdzie tego trzymać i muszę troszeczkę się z tego wszystkiego wysprzedać. <laughs> Ale jak sprzedam, to na pewno kupię kolejne.
Życie. Bartek.
<laughs> Bo jak mi się trafi takie, to znowu nie przejdę obojętnie, tylko na pewno też kupię.
I na to liczę. Na to liczę. Bartek, bardzo Ci dziękuję.
Dzięki wielkie.
Zmykam do siebie, jeszcze nagram Cię, jak odjeżdżasz.
Do zobaczenia. Najlepszego.
Trzymaj się i do zobaczenia.
No okej.